Hello, hello, hej. Witam z Cincinnati, Ohio. Widzicie, ładnie tu jest, nie? Ja, pięknie. Beton. <laughs> Właśnie ubawiłem się, bo biorę ładunek taki do Kalifornii, tutaj stąd. I on de facto idzie do Illinois, ale ja im mówię, musiałem powiedzieć, że do Kalifornii to jest tak zwany blind shipment, nie? Tak jak ja bym tu miał warehouse, ja coś sprzedaję i ja chcę wiedzieć, gdzie to poszło, bo może następnym razem ja bezpośrednio do tego klienta sobie go zapiszę, sprzedam i pominę wtedy tego pośrednika, nie? Więcej zarobię. A może on kupi jeszcze więcej ode mnie tego, whatever. To jest taki zwany blind shipment, nie? Że tak de facto to nie idzie tam, gdzie oni myślą, nie idzie to do Kalifornii at all. To idzie tutaj do Illinois, nie? Ale o czym chciałem powiedzieć? Oni mi się pytają: o, to ty przyjechałeś z Kalifornii? Ja mówię: nie, actually to z Arizony, nie? A, w Arizonie. A jak jest w Kalifornii, nie? Ja mówię: no w Kalifornii fajnie jest, no super, jest ciepło, jest piękna pogoda, nie? Będziesz się czuł jak na obozie harcerskim, nie? O, tak? A czemu jak na obozie? No bo tam, wiesz, tam jest większość ludzi tam w namiotach śpią, nie? W centrum miasta jesteś, wszędzie namioty są, zajebiście, nie? Normalnie cały czas taki relaks, nie? Tylko wiesz, czy będziesz potrzebował paszport, nie? Do Kalifornii, nie? Czemu? A ja mówię, no bo wiesz, jak wyjeżdżasz z Kalifornii, to jest granica, nie? I wjeżdżasz do Stanów Zjednoczonych, nie? Tam zupełnie inny świat teraz, nie? Tam nie wiem, czy byłeś, nie? Ale wiesz, posłuchaj, popatrz na dziennik, to zobaczysz, nie? Jak tam fajnie jest, nie? Tam w ogóle nikt nie pracuje, nie? Wszyscy żyją fajnie, tak, wiesz, w namiotach. Rent jest free zupełnie, nie? I wiesz, no w namiocie auta nie masz, no to po co, nie? To w ogóle ceny paliwa cię w ogóle nie interesują, nie? No fajnie i wszyscy się znają, nie? Wszyscy ci ludzie to oni są tacy friends, nie? <laughs> Będzie tak napalili. <laughs> A ta dziewczyna mówi: no, co ty, ci to są bezdomni, nie? Ja mówię: jak może być harcerz, że bezdomny, jak on ma namiot, nie? <laughs> Oni nie wiedzą, czy ja żartowałem, <laughs> czy ja prawdę mówiłem, nie? Ale to jest smutna prawda, nie? Ja mieszkałem w Kalifornii 28 lat temu. Wtedy w sumie ja tam mieszkałem, ale grałem w kasynie w Buffalo Bills, jak się do Nevady jedzie, w Nevadzie. Jak się jedzie do Las Vegas, to to jest na pustyni. Jak w tą Nevadę wjedziecie, to tam prawie że na state line, już jak się Nevada zacznie, są dwa kasyna. Jest Riverboat, górska łódka po lewej stronie i po prawej jest te Buffalo Bills, gdzie ja gram. Bardzo fajne kasyno. Tam masę takich rzeczy jest, że ono fajnie, ciekawie zrobione.
jest. Są tam takie kanoe, takie indiańskie i taki potoczek dookoła i te kanoe, one pływają, tam można siąść, tam było gdzieś, nie wiem, za dolara czy za darmo i tym kanoe tak się przepłynęło po tym kasynie dookoła, w środku tego kasyna, pod mostkami, tam było widać, jak tam Indianie cię napadają w tym czasie, co w tym kanoe, no takie fajne, dobre dla dzieci, nie? A dookoła tego kasyna przy dachu zaraz są tory pociągnięte, taka kolejka jak dla dzieci, tylko taka większa. Te wagony to są, no jakby taka malutka, co w domu mamy, to byśmy jej nie zauważyli, nie? No i ta kolejka tak cały czas jeździ dookoła, dookoła tego kasyna tam, nie? Bufet tam był bardzo fajny, no super, bardzo smaczne jedzenie. To się niestety skończyło, bo z tego co wiem, nie jest aż tak wesoło. I ten bufet kosztował 3,99 dolara, 4 dolary, tak? Kiedy w tych czasach to pizza kosztowała 10 dolarów, 5 dolarów może, nie, no dawno, to masę lat temu, ale to był taki okres, że taki boom był w tych kasynach, to Las Vegas, to wszystko hulało. No teraz się zmieniło zupełnie. Wolę, żebyście myślami pozostali w tym Las Vegas, o którym wam w tej chwili opowiedziałem. A jeszcze co tam było ciekawe, sorry, ale byłbym zapomniał. Tam było najszybsze czy najwyższy roller coaster na świecie, nie? Wjeżdżało się tak pod górę, wysoko, p, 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 nie? Po torach, po takiej kolejce zębatej na górę, no i z góry to się dostawało się niesamowity speed, nie? Także wjeżdżało się do środka tego kasyna, wylatywało się tym rollercoasterem, salto i tak dalej. No i tam taka kolejka fajna jest też, taka jednoszynowa, taki subway, nie? No ale ona idzie tylko z tego kasyna do tego drugiego kasyna nad highwayem, tak można przejechać, jak ktoś chce wskoczyć do riverboat, to nie ma problemu, nie? Wsiądzie i przejedzie na drugą stronę. Jeszcze tam kino było takie, że wsiadało się w kolejkę taką w gold mine, w tej kopalni złota, niby gasły światła i na ekranie było widać, jak ta kolejka wjeżdża w tą kopalnię złota i dostaje niesamowitej szybkości. <laughs> Mi się żołądek podnosił, oczy zamykałem, ale te fotele trzęsły, ten dźwięk, to wszystko, wrażenia niesamowite. I się wjechało do końca tej kopalni całej przy tym super szybkości i ten wagonik się cofał do tyłu później, nie? Także znowuż przeżycia niesamowite, jak się człowiek cofał do tyłu. No po takiej przejeździe, tak, po takiej wycieczce, To człowiek był tak głodny, że jedyne, co w głowie miał, to ten ogromny bufet, który był zaraz za drzwiami, nie? <laughs> Także no fajne rzeczy. To tam każde kasyno coś ma takiego specjalnego tam w Las Vegas, nie? A to kasyno to tak trochę ucichło, to jest takie wymarłe miasto tam trochę, po prostu to już tak nie hula, nie ma tam tych turystów, nie ma tych ludzi, co z Kalifornii na weekend tam pruli, tam highway był strasznie busy do tej Nevady. Nie jest to tak, jak to było, ale będzie. <laughs> No ja tam grałem z trzema kobietami, właśnie w tym kasynie grałem koncerty w zespole, no to takie country music, takie fajna muzyka, jak to w kasynie, nie? Wiecie. Także pozdrawiam was, życzę wam miłego dnia. Zapraszam do Las Vegas. <laughs>